To jest kwadrans na angielski, lekcja trzysta trzydziesta szósta.
Ten odcinek zawdzięczamy patronom i patronkom.
Welcome to another episode where we talk about handicraft.
In previous lessons, we introduced vocabulary connected with crocheting and knitting.
Today you'll hear two sets of instructions which will help you revise the vocabulary.
It's an ideal way to try following video tutorials in English on YouTube.
I hope you have your crochets and needles at the ready.
Let's begin our lesson.
W naszym wstępie przemyciłem dwa fajne wyrażenia. Pierwsze z nich to rękodzieło albo robótka ręczna, czyli po angielsku to jest handicraft.
Handicraft. Jak przydatny trochę taki coś tam.
Tak, ale ręką robione, handcrafted, handicraft.
Hand i w środku po pol- polskie i. <laughs>
No właśnie, jest to i, takie nietypowe. Tak, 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 tak. Znalazłem informację w słowniku, że bez i mają Australijczycy.
O.
Handcraft. Taka ciekawostka. A druga fraza to have something at the ready.
Have something at the ready.
Tak, to at the ready oznacza mieć coś w gotowości. At the ready.
Okej.
Tak? Albo be at the ready, czyli być w gotowości. Bardzo ładne wyrażonko. Aniu, czy pod wpływem naszych ostatnich dwóch odcinków może coś szydełkowałaś albo robiłaś na drutach?
Nie, oglądałam tutorial <laughs> na YouTubie.
<laughs> Liczy się. Po angielsku czy po polsku?
Po angielsku.
No to liczy się podwójnie. Well done. Pięć punktów dla tej pani.
I, i jakby zostałam na tym etapie.
Good enough. Ja oglądałem wzory w książce.
O.
Śliczne są te amigurumi.
Mhm. I wyglądają na bardzo trudne.
Nie umiem tego ocenić. Ja bym nie zrobił, ale może bym zrobił.
<laughs> Ja też nie. Właśnie dlatego pewnie bez znajomości w ogóle czegokolwiek jest to imponujące.
Ja sobie założę taki cel na przerwę świąteczną.
Uuu.
I'll try.
Ja mam w planach układanie puzli. puzli.
To jest też wyśmienity plan. Dobrze, to Aniu, jesteśmy umówieni.
Pogadamy w nowym roku.
Wracając do tematu lekcji. Pierwsze pytanko to jest takie, bo mamy dwa pytanka do tego segmentu. Are we talking about knitting or crocheting and what are we making?
And the second one. What were some keywords that helped you guess?
Listen carefully and have fun.
Hi everyone. Today we'll make a simple scarf from start to finish. If you are new here, don't worry, I'll guide you through step by step. To start your project, cast on thirty stitches. Now, work the first row using the knit stitch. This creates a garter stitch pattern where every row looks the same. The side you're looking at will be the right side of your project. Don't worry if your stitches are all different sizes. With practice, they will all look identical. Continue knitting until you have three to four rows and use this as your gauge. Make sure that you like the width of your new scarf. If it's narrow, slip the stitches off the needle, frog it, and start from the scratch, but this time cast on more stitches. To make the scarf more interesting, you may try the stockinette stitch or my personal favorite, the seed stitch. When your scarf is long enough, bind off the stitches to secure the edge. So, Aniu, what were we making and were we knitting or crocheting?
We are knitting a scarf.
Correct, yes. We are knitting a scarf. Pięknie. Jakie wyrażenia na to nas mogły naprowadzić?
Cast on, czyli nabrać.
Fantastic, remembered. Good job. Yes, cast on to jest to nabieranie na drut o, oczek, tak.
O, ten oczek. Początek robótki.
Tak.
Row,
Row, zgadza się.
czyli rząd, rządek.
Rządek, może być?
Knit stitch, to był słupek?
Mhm. Nie, to nie był słupek.
Nie, to było oczko.
Knit stitch to było konkretny rodzaj oczka, czyli prawe czy lewe?
Prawe.
Tak jest. A czy pamiętasz może, jak było lewe oczko?
Wrong?
Nie, wrong to była lewa strona robótki.
<laughs> A, wrong side. Mhm. A lewe? Nie pamiętam.
To było purl.
A,
Trochę jak perła.
jak perła. Mhm.
Pearl, tylko inaczej pisane. Tak, alright.
I jeszcze było needle,
Pojawiło się needle, tak, tak, tak.
czyli drut.
Of course.
I igłodrut.
Excellent job. W tej instrukcji pojawiło się kilka jeszcze takich ciekawych słówek, jak from start to finish.
From start to finish.
Czyli zacząć od coś od początku do końca, tak? Poprowadzę cię od początku do końca, czy opowiemy wszystko od początku do końca. I podobnym wyrażeniem jest start from scratch.
Start from scratch.
Tak, czyli po polsku powiemy, że to jest zacząć od zera.
Mhm.
Start from scratch. Scratch something to jest coś skreślić, zmazać. To często na tablicy, prawda, że musimy wszystko zmazać i zacznij od nowa.
Tak.
To jest właśnie start from scratch.
Dokładnie.
I pojawia się jeszcze taki zwrot, który często usłyszymy. My personal favorite.
My personal favorite.
Dosłownie to oznacza?
Yy, mój ulubiony, w sensie dla mnie.
Tak, taki mój osobisty faworyt.
O, o, dokładnie, mój osobisty faworyt.
Z tym, że powiemy raczej, to jest mój ulubiony, ale podoba mi się to, że jest tutaj to połączenie, że to jest i my, i personal.
Mhm.
<laughs> Więc niby takie masło maślane, ale ten zwrot usłyszycie super często. My personal favorite. Jako taki mój faworyt, mój najbardziejszy.
That's true.
Alright. No to wiemy już, czego będzie dotyczyć druga instrukcja, skoro ta była o knitting.
Absolutely.
Więc przy drugiej zmienimy trochę pytania. I tym razem usłyszycie zdania jako zadanie jest wasze i powiedzcie, czy to zdanie jest true, prawdą, czy false, fałszem.
Mhm. Dobrze.
Usłyszmy teraz zdania.
Pierwsze. The first step in the project is to create a slip knot.
Slip knot. True or false? Number two. The second round of stitches should result in a total of ten stitches. So second round, ten stitches.
To frog the project means to rip it out.
Hmm, frog the project. Okej, czyli było to rip it out. Co to może oznaczać?
Nie mieliśmy tego, nie? Że spruć.
To będzie spruć, tak. Rip coś to jest coś podrzeć. Rip it out, spruć. Czyli pytanie jest, czy frog the project oznacza to samo. And the last one. This project is only for advanced crocheters.
Okej, posłuchajmy. Hi everyone. Today we are going to learn how to create a simple amigurumi together. Even if you are an absolute beginner, don't worry, I'll guide you step by step. We'll start with making a magic ring. Wrap the yarn around your fingers, make a small loop, put the hook in and pull the yarn through. Pull the tail of the yarn to secure the slip knot. Now, inside the magic ring, chain one to begin. Then make six single crochet stitches into the ring. Remember to yarn over and pull through the loop each time. Pull the end of the yarn tail to close the ring tightly. Next, place a stitch marker in the first stitch so you don't lose your place. Work the second round by increasing. Make two single crochets in each stitch. By the end, you should have twelve stitches. For the next few rounds, follow the simple pattern. Round three, one single crochet. Round four, two single crochets. If you make a mistake, don't worry. You can always frog the crochet and try again.
Wyśmienicie.
Zobaczmy, które zdania były prawdziwe, a które fałszywe.
So, the first step in the project is to create a slip knot. True or false?
No, it's false. We have to create magic ring.
A magic ring. Tak, tak, tak. Zaczniemy sobie od magic ring, no bo robimy amigurumi. All right. The second round of stitches should result in a total of ten stitches.
It's false.
It is.
We have to have twelve stitches.
We should have twelve stitches by that point. Tak jest, na początku robiliśmy six stitches i jak sobie zwiększyliśmy, to już było twelve stitches.
Tak, a później podwójne.
Good. Number three, to frog the project means to rip it out.
That's true.
It is true. I jest to bardzo fajny taki wyraz czy fraza pochodząca z dźwiękonaśladowstwa.
Mhm.
Bo jak prujemy coś, to robi taki frrrt,
Mhm. You're, you're right.
right? I to jest taki dźwięk podobny w angielskim przynajmniej do żaby, bo żaby robią ribbit po angielsku.
Mhm.
One nie robią
Nasze robią kum kum. <laughs>
rere kum kum u nas robią, tylko po angielsku robią ribbit. Ribbit, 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 ribbit. I rzeczywiście jest takie rrrt, jak ribbit. Więc frog the project, czy frog the crochet, to jest właśnie spruć robótkę. That's a lovely phrase.
Yes, it is.
I ostatnie pytanko. This project is only for advanced crocheters.
No, that's false. You can be a beginner.
You can be a beginner. Dobraliśmy takie dla początkujących jak my.
Dokładnie. <laughs>
Oczywiście to były tylko przykładowe instrukcje. Gdy ich słuchacie, podejrzewam, że nic wam nie wyjdzie. <laughs> No, szalik może wyjdzie.
Coś wyjdzie.
It's good for practice.
Dokładnie.
All right. I jeszcze chciałem jedno słówko tutaj dołożyć, oprócz tych, które już znamy, czyli I'll guide you step by step.
I'll guide you step by step.
Czyli
Poprowadzę cię krok po kroku. Don't worry.
zatem jeżeli planujecie nagrywać swoje tutoriale po angielsku, no to zobaczcie, ile już tutaj mamy fajnych wyrażeń. From start to finish, from scratch, step by step.
Absolutely.
And that's it for today's episode of Kwadrans na Angielski. We hope you enjoyed revisiting the world of knitting and crocheting.
Whether you are casting on your first scarf or mastering amigurumi, remember that practice makes perfect. And mistakes are just part of the process, just like in learning English.
If you've been inspired to pick up your needles or hooks, we'd love to hear about your projects. Share your progress or even your frogging stories with us on social media.
And as always, a huge thank you to our amazing patrons. Your support keeps the podcast going.
We'll talk to you in the next episode.
Keep crafting and keep learning. Bye!
Bye!